No, panie dyrektorze, dzieli nas kilka dni od otwarcia e, Galerii Emka ponownie. Co zmieniło się?
Zmieniło się bardzo dużo w galerii, jest teraz bardziej atrakcyjna, estetyczna, jest atrakcyjna dla, dla klientów przede wszystkim i, i, i ma różne sieci, które, które przedtem nie było w galerii. Nie?
W sobotę wielkie otwarcie, co przygotowaliście?
Przygotowaliśmy dużo imprez. O dziewiątej zapraszam na otwarcie rano. Później o godzinie dwunastej rozpoczynamy imprezy towarzyszące otwarciu. I no, najważniejszą rzeczą jest tutaj, że o, o dwudziestej trzydzieści będzie Margaret, czyli już zapraszam z, z tego miejsca na jej koncert.
I to nie będzie tak jak dotychczas, że koncert odbędzie się w środku, tylko w plenerze. W którym miejscu?
Czy będzie, oczywiście tak, jest to racja, będzie, koncert będzie od Jana Pawła drugiego, będzie to wszystko oczywiście zamknięte, będą barierki papieskie, ochrona będzie pilnować, będą to i to, czyli wszystko będzie, jest przygotowane już na, na sto procent.
No i oczywiście te sklepy, które pojawią się nowe, przygotowały pewnie jakieś atrakcje z okazji otwarcia.
Tak, wszystkie, wszystkie sklepy mają promocje, także zapraszam, naprawdę zapraszam, duże, duże promocje, także czekamy na klientów.